Hej wszystkim, to kanał Boys and Toys. Dzisiaj gramy w Fortnite Reload. Oglądajcie!
Widzicie, to prawdziwy reload. Jest naprawdę, naprawdę fajnie. Napiszcie w komentarzu, co Dawid ma na swojej koszulce. Krok po kroku zbliżamy się do filmu na temat Brawl Stars. Coraz bliżej.
Tak.
Opuszczone wieże, każdy tam chce lecieć.
Nie, czemu mnie tam popchnął?
A tak, tak, walka o tą najwyższą wieżę trwa. Tam jest dosyć sporo skrzyń, prawda? Każdy tam leci.
Tam są jakieś trzy skrzynie. Tak, tutaj też widzę.
Tak, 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 tutaj też już ktoś biega.
Nie słyszę nikogo w moim domu. Tak, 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 tak. O, Hawok!
Mhm.
To jedna z moich ulubionych broni.
Aj!
Ostatnio to było w czwartym rozdziale.
Słuchaj, jak to jest?
Zobacz, co zrobiłem, patrz.
Naprawdę złapali się w Unreal? Czyli kto to był?
Nie widziałem.
Mhm. Kochani, napiszcie, kto to był.
Tak.
To jakieś dotychczasowe kwalifikacje, czy co?
Bo to członek drużyny.
A może członek drużyny Unreal i ktoś inny?
No nie. Okej.
Co to za opóźnienia?
Patrz, patrz.
Nie wiem, czy to widać, czy nie, ale mamy dosyć niezłą fryzurę. Nawet niezła taka oprawa. O, proszę, dzień dobry. To gra typu kto jest królem wzgórza, kto wyższy. Dobra, uważaj tylko, żeby stąd nie spaść. Oj, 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 on stał i celował, normalnie czekał, aż wejdziesz, przebiegły.
Dobrze.
Dobra robota. No naprawdę był strasznie przebiegły, starał się. No i oczywiście ma koronę, naprawdę był dobry, widać było. No dobra, tak, tak, tak.
Tak, tak, tak. I tam stoi i też leci. Pudło. O, to on!
Cześć. Zobacz, jaka pętla, dobrze. W ogóle go nie lubiłem. Myślałem, że odpuścisz tą sprawę. 35, 35, 23, 47. Miejmy nadzieję, że jego kolegi z drużyny nie ma nigdzie w pobliżu. Tak, o! Co to było?
Nie, nie, to czempion.
A champion.
To jest przed Unrealem.
No to inna sprawa. Pewnie trzeba grać razem.
To co, tam też był?
No, tak mi się wydaje, chyba tam był. Mrocznie to wygląda.
Nie, Unreal może grać z mistrzami i z elitami. On zaczyna.
Okej.
Ale elity są rzadkie, a mistrzowie są cały czas. Ale trzeba dużo przeładowywać i można się szybko zdenerwować. Jest tego około 4-5 milionów, ale nie wiem. Ale wydaje mi się, że ogólnie bardzo mało.
Yo, leci, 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 dawaj, dawaj go! Dobra, Dawid, jesteś na otwartej przestrzeni, jesteś tutaj jak dobry cel. Lepiej uważaj.
Tutaj, a!
Stałeś tam jak cel.
Jestem celem, jestem celem, jestem celem.
Cel, który celuje w kogoś innego i tyle. O, jest 86, w porządku, dobrze to wygląda. Nazywał się Biały przed Biały. Dobra, jeszcze słoik wypiłeś. Dobra, jeszcze jedna apteczka.
Ale mi wszystko jedno, wszystko jedno.
Dobra, jeszcze drugi tu jest. Wyjdziesz stąd.
A ja wezmę to.
Ta, weź ze sobą.
O, mam trzeci.
Pięknie.
Zaraz znajdziemy... A! Daj mi załatwić tych, co odchodzą.
Fajnie. Pięknie. Ciągle ktoś tutaj chodzi, ale wygląda dobrze. Jego mama jest chyba dyrektorem w aptece. Tylko dlatego się czuje dobrze. Oni albo ze sobą walczą, albo grają ze sobą.
Nie, nie tak.
Ej, ej! Na sekundę się chyba zawiesiłeś. I od razu tak wyszło. O proszę, mamy go! Dobra robota.
O, Hawok! Dzięki za łup, hurra!
Uważaj.
Dlaczego nie mogę tego zabrać?
Dobra, wypij to.
Masakra.
Zjedz ile się da, a potem zrobimy jakiś jump pad.
Apteczka. O, mam takich 5. A teraz co robimy?
Do strefy. Ładnie pokonałeś 7 graczy. Artur jest nadal w grze, myślałem, że wyszedł.
Nie, tam jest.
A, no to w porządku. Siedzi i odpoczywa, daje ci szansę na całkiem dobrą grę. Bardzo fajnie, jak ci tak wspiera. Dobra, tutaj chyba nie było absolutnie nikogo.
Tam wszystko jest otwarte.
Tak, tu po prawej stronie, a tam po lewej? Uwaga, chłopaki. Tam u góry.
Okej.
Gdzie kto jest? Pojawi się czy nie?
Ciociu, ciociu, kotko, wyjrzyj za okno. O, prawie go trafiłeś, oj.
Tutaj. Dlaczego?
Ciociu, ciociu, kotku, wyjrzyj przez okno.
Zostało 24, prawda? Cały czas tam stoi i czeka przy oknie.
Ale czemu?
I pyk. Cały czas tam stoi.
To ciocia kot, ale okno jest małe. A, może to takie proste.
Hop.
Na podwórku.
Hop, hop, hop. No i gdzie?
To tutaj.
Może na górze, czy gdzieś tu na dole się schował?
A może na samym dole? O!
Fryzy nadal trwają.
Nad tobą.
Co teraz?
No nic.
Oj. Udało ci się wydostać, a tam co my tutaj mamy? Co się tu wyprawia?
Gdzie on idzie? Mam już tego dość.
Do strefy.
Ucieknie czy nie? Chyba nie, wygląda, że tu został. Wow, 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 ten mistrz naprawdę dobrze buduje.
Jestem sam! Sam siebie ochraniam!
On odlatuje? Fajnie.
Nice.
Nie!
Pięknie ci to wyszło, bardzo, bardzo dobrze.
Wolałbym posiedzieć w strefie.
Tak, ale weź apteczkę.
O!
Dawaj, dawaj, gdzie on jest?
Artur, pomożesz mi?
Zostało 20.
Proszę, pomóż, Artur.
Jak?
Przyjdź do mnie.
Leczysz się? Zaraz będę.
Nie, ja muszę, inaczej mam 40 KP.
Idę.
Wszyscy tu są? Okej.
Dobra, klasa, klasa.
To tutaj.
Chodźmy do strefy. Tędy.
On już pewnie uciekł. O, papa.
Skrzynie tu są.
O, ten nie był ostrożny. Myślał, że tam nikt go nie znajdzie. A tu proszę.
To bardzo niewygodne.
U góry?
Otwieraj, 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 otwieraj!
Ja załatwiłem 8.
Dobra, ostrożnie, ostrożnie, nie wychylaj się tam za bardzo. Bo zaraz zrobię wam piękne spotkanie. Po co tak wychodzicie? O proszę.
Zaraz odleci.
O, już ją załatwiłem.
No i pięknie wyszło, wyeliminowałeś dwójkę. Przeciwnik wyeliminowany.
Tak, wszystko okej. A, gdzie ja idę? Nie, nie tam!
Z góry.
Ajajajajaj, ale zwrot akcji. Ostatnia minuta do zakończenia ładowania.
Strefa.
No to było piękne, naprawdę.
Ja mam 13.
Udało się tego uniknąć. No i masz jeszcze dwa słoiczki do wypicia. O proszę, może tym razem coś więcej się uda. O!
Dwie osoby się tam leczą.
Lecę do ciebie, ale znowu zostałem ranny.
Dwójka.
Spudłował!
2-7.
Oj!
Biały, biały tam jest.
Co to za jacyś nowi przeciwnicy tam zaglądają?
2-7 biały.
O rany! 94 to był headshot, pięknie. Ta, dobiłeś go? Dobrze.
A, to wszystko.
Tak.
Klasa.
Zostało 15.
16 albo 15. Tradycyjnie, przyjaciele, gramy z wami, dobrze. Spróbujcie zgadnąć, ile kili przypadnie na nasz zespół.
Niedaleko dwóch.
Niedaleko końcówka meczu. Ciekawe, jak się to skończy. Pytanie brzmi, czy Artura i Dawida uda się wyeliminować. Tak.
On ma mamuta, ma mamuta, uważaj.
Napiszcie w komentarzu, co uważacie. Czy dokończymy grę, czy jednak nas wyeliminują wcześniej.
Chyba snajper.
Chłopaki naprawdę się starają. Wygląda na to, że bardzo chcą wygrać.
Chodźcie, chodźcie, tak, dobrze, dobrze, dobrze. Uzdrów mnie.
I nie ma restartu.
Patrz tam, da mi teraz apteczkę. To apteczka.
No, całkiem niezła z niego pielęgniarka.
To skin z drugiego rozdziału.
Crafter.
Wow, miał snajpera.
To z drugiego czy pierwszego?
Nie, to z drugiego.
Stary skin.
A nie, z drugiego był jeszcze jeden.
Zostały wam jakieś apteczki?
Można kupić za 1500.
Tak, ja myślałem.
Otwieraj!
Ja sobie przypomniałem, że w drugim rozdziale pierwszego sezonu to było w przepustce bojowej.
A tak, tak.
Tak, tu nie.
45.
O, czekajcie, ile? Jak duża jest nasza strefa?
Wygląda to poważnie.
Zobacz obrażenia. 5, 5, 5.
Teraz zacznie się poważna gra pozycyjna. Zobaczymy, jak wam pójdzie. Z tą ścianą to nie za bardzo. O, bandaże, weź je.
Ktoś tam strzela.
Biegnie w waszą stronę?
Teraz!
Będziecie mieli czas go załatwić.
A, co to było?
Rany, po co oni tu przyszli? Chodźmy do strefy. Dobrze byłoby to od nich zabrać.
O, widzę, że bitwa o drop.
Oj.
Zostałeś kopnięty? Potrzebujesz czegoś? Trzymam.
Oprócz was zostało 5 osób.
To od niego.
To już poważny temat.
To tutaj!
Ostrożnie, ostrożnie.
No, co innego tu robić?
Ej!
To jest... Oj! Przywitajmy gości, przybiegli.
Jest tutaj. 125, 125, 125!
Mocno dostał.
To on, to on! Ma jakąś pompę.
Nadal tam są, prawda?
Dawaj, dawaj, Artur, zaraz to dokończysz. Dosyć mocno dostał.
Możesz?
Tak jest, pięknie, pięknie.
To wszystko, tak, super!
Ekstra. Łohohohoho. Zostało na was dwóch.
Ja teraz szybko się uleczę.
Tak, bo strefa się zbliża. W sumie jesteśmy już w całkiem dobrej sytuacji.
Nie!
Dobra, no i co dalej?
Wyleczysz się?
Teraz! Możesz to podtrzymać, proszę.
Dobra, przeładuję ci.
Dobra, trzymasz?
No, dawaj, dawaj, mini, mini. Jest.
Odejdź, po co podchodzisz?
O, pa, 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 pa. Co to było?
Ale czemu? Czemu spamować? Po prostu nie wiedzą, jak grać i muszą spamować.
Nie no, jest w porządku, jak widać, daje to jakieś efekty, prawda?
Teraz spamuję.
No i jak, wygrywa w Fortnite'a, wygrywa, czyli ma dobry sposób. No i przyjaciele, tak jak widzicie, napiszcie w komentarzach, mają już 19, ale to nadal nie 20. Zobaczmy, jak pójdzie dalej.
Zaraz skończą nam się zasoby.
A, tu nie.
Zróbcie, co możecie.
Zobacz. Co to jest?
Tak, w takim razie obejdźcie, obejdźcie.
Zadałem 70.
Dobra, szybko.
Tak, zaraz będzie potyczka, będzie ciekawie.
Tak! Mam 20 zabójstw! Wygrana!
Pięknie. Kochani, dziękujemy za wszystkie lajki.